Siema, z tej strony Optimus i dzisiaj porozmawiamy sobie o wojnie w kanionie. Patrzcie, że ogólnie późno nagrywam ten film, bo to jest już, patrzcie, pod koniec, kiedy kanion się, ten nowy event się ogólnie kończy, który, który już kiedyś wam zapowiadałem. Niestety nie udało mi się go wcześniej nakręcić, bo no parę innych rzeczy wyszło też w życiu i też niektóre wiem, że filmiki, które do was trafiały, były jeszcze nie wtedy, kiedy event trwał, więc niektóre troszkę później wyszły. Lecz zawsze je można, możecie wykorzystać później, bo z tego co wiem, to niektóre eventy będą wracać z tego, co tam się dowiedziałem, czy dowiedziałem, wyczytałem, jeżeli chodzi o kwestię Lilith. Wojna w Kanionie też będzie co jakiś czas wypuszczana, zresztą przypuszczam, że to się będzie pojawiać troszeczkę częściej, z tego co też tam podpytałem parę osób, które znam i też do mnie takie informacje dostawali. Lecz przejdźmy do, do ogólnie do tej wojny. Zacznijmy od tego, że na start, kiedy zaczyna się rejestracja i dobieranie, będziemy musieli ustawić sobie obronę. Jeżeli jesteś wytypowany z tych, to musisz sobie ustawić to, tą całą tutaj obronę, jak to wygląda. Zredukuj warunki zajęcia sztandaru, będziecie mogli potem zdobywać sztandary, zaraz o tym powiem, ale to są trzy warunki, które mamy. Zredukuj liczbę pozostałych jednostek przeciwnika do mniej niż pięćdziesiąt procent. Pokonaj wszystkich przeciwników, pokonaj wszystkich przeciwników, nie tracąc przy tym więcej niż trzech oddziałów. Ja to powiem wam na trzy walki, bo trzy walki macie przez te dwa dni. Udało mi się raz tak zrobić, ale też nie zawsze celowałem w tych takich słabszych graczy, prawda? Zawsze starałem się też iść w takich troszeczkę mocniejszych graczy, że to też miało sens, tak? Jeżeli chodzi o nagrody, <clears throat> jak widzicie tutaj no, nagrody nie urywają, <laughs> jeżeli, jeżeli chodzi o te tutaj, to nie daje nam nie wiadomo co. No, wiadomo, że w tym przypadku no, wezmę po prostu tego rubiny. To akurat mam pięćset pięćdziesiąt tych, tych, tych rubinków, znaczy tych, tych monet. To są dokładnie, żeśmy nie... Monety, monety, a tutaj nie, nie mogę nigdzie podejrzeć, to są, pewnie będziemy mieli w bugu, zaraz zobaczymy co w innych. Ja się dowiem, jak te monety się nazywają, bo powiem wam, że nawet szczerze nie, nie patrzyłem. Monety, monety, monety. No nie, o, monety, monety, wojenne monety. No to wojenne monety nam, że tak powiem, nie przepadną, nie przepadną.
Jeżeli chodzi o przegląd walki, nagrody, jakie tu będziemy mieli, to tak jak widzicie, no za zwycięstwo mamy skrzyneczkę, ma klejnotów do podzielenia na stu pięćdziesięciu siedmiu zawodników. Mamy oczywiście też formacje, mamy też gwiazdeczki i mamy zwiększony atak. To jest akurat fajne, to się przydaje, bo to sześćset rubinów macie w kieszeni. No przegrana, wiadomo, już troszkę gorsze nagrody nam daje, nie? Ogólnie nie jest taki super bardzo event, ale przyjemny, że coś można przeklikać i moim zdaniem fajnie pograć. Jak to wyglądało u mnie? Słuchajcie, kiedy wejdziemy tutaj, tak widzicie, no za godzinkę dokładnie to się u nas kończy. To raczej wygramy, bo mamy tutaj dość dużą przewagę. Jeżeli chodzi o sztandardy, więcej zdobyliśmy złotych sztandarów, one dają najwięcej punktów. Czyli jak wchodzimy w samouczka, tak jak widzicie, no tutaj gdy znajdziesz na liście zawodników, musisz skontrolować formację obronną i tak dalej. Po prostu musisz zdobywać te, te sztandary, jak najwięcej ich zdobędziesz, tym, tym lepiej. Ja ogólnie, tak jak tutaj widzicie, jeżeli chodzi o przeciwników, no to większość przeciwników to została troszeczkę dość mocno obita. I kiedy wchodzimy na przykład na o, u mnie, ja praktycznie nie straciłem, straciłem? Nie, straciłem jeden sztandar. Straciłem jeden, jeden złoty sztandar z tego wychodzi. Tak. Albo nawet dwa złote sztandary, tu były dwa, trzy maksymalnie, no dwa, dwa złote sztandary straciłem. I teraz tak, jak to wszystko można przeglądać? Wchodzimy sobie w historię. I tak, tutaj ja tu miałem dwie obrony, gdzie jedno tutaj przegrałem z Bolim, gdzie było zajęte i tutaj było też, że co mi George zabrał mi e, więcej sztandarów. Ja nie mam jakiegoś tam super kanionu, bo nie jestem spenderem, zresztą ja bardziej patrzę w inną, w inną opcję. E, na moje trzy walki, no to tutaj pozajmowałem e, dwa złote i trzy fiolety. E, zaraz wam pokażę jedną z walk, jak wychodziła u mnie. Chyba pokażę najlepiej, nie wiem, czy wam pokazać, którą opcję wam pierwszą pokażę, bo no nie pamiętam, którą grałem pierwszą. Chyba, chyba Kriko to był gość, który grałem pierwszą. I tutaj, jak widzicie, zgarnąłem wszystkie proszę standardy, jakie miał, bo praktycznie spełniłem wszystkie te warunki. Ja ogólnie poszedłem tak face to face, bo stwierdziłem, że ostatnio coraz więcej taki face to face walk mi wychodzi lepiej niż tak, że rozstawiam te formacje i takiego najbardziej tankera wysyłam do góry. Jakoś ten Ryszard z Konstantynem, to leczenie moich wojsk, takich ma-, mocnych wojsk mi najlepiej wychodzi. Tak tutaj widzicie, no e, Huo bardzo szybko totema sobie tam kończy. Tutaj też nie ma jakiś tam super ten e, Kriko e, dowódców, więc ten, ten, że tak powiem, poziom szybko, szybko schodził, więc ja to bardzo szybko sobie zrobiłem tą redukcję do pięćdziesięciu procent. E, potem tych pokonałem przeciwników, po prostu tu zgarnąłem, można powiedzieć, maksa. E, tutaj już mi e, pada niestety Kawalerzysta, ale to jest taki e, akurat mniej, jakby tak powiedzieć, ważny w, w tych walkach e, dowódca. No tutaj wiadomo, że Isong, czy Ziliang z, z Isongiem muszą jak najdłużej wytrzymać. Mój Hermanik jeszcze nie jest gotowy na to, żeby zrobić większe presję niż Isong, więc Herman na razie jest jeszcze, jakby tak powiedzieć, w przygotowaniu na ogólnie jakikolwiek kanion. Tak widzicie, tutaj najbardziej cisnęliśmy. Te walki są troszkę dłuższe niż jak mamy te trójki, bo te te piątki, bo tu dajemy głównie, wiadomo, swoje oddziały T pięć lub też T cztery, zależnie na jakim etapie jesteście. Eee, tutaj, tutaj te piątki troszkę dłużej, dłużej te walki trwają, dłużej to schodzi. Tak jak widzicie, tutaj dość mocno przycisnęliśmy Neskiego z Delianga i teraz proszę Neskiego z Delianga na pięć, pięciu dowódców kończymy. Gdzie Ryszard z Konstantem dalej trzymają się, dalej, dalej, że tak podleczam jakby troszeczkę tutaj całe, całe party i spełniłem wszystkie te trzy warunki. W pozostałych dwóch bitwach było już tak bardziej na, na styk, bo jak Mordor, Free to Play, tak jak Miukon też mieli mocne, mo, mocne, jakby tak powiedzieć, te, te, te swoje, jakby tak po to nazwać, yy, yy, no walki. Green tutaj w ogóle żadnych ataków nie zrobił, nie wiem dlaczego Green nie grał w ogóle, albo tego nie, nie ruszył. Tu widzę, że chłopaki sto czterdzieści punktów, punkty indywidualne, indywidualne, ja miałem tylko siedemdziesiąt punktów indywidualnych. No troszeczkę inaczej to ja zagrałem. Nie będę, przypuszczam, że też troszkę tutaj grałem, bo ja też wszedłem, jakby tak powiedzieć, troszeczkę w innych, widzicie, tutaj mają więcej flag. Ja nie szedłem w takich słabszych graczy, tylko szedłem troszeczkę wyżej. Może to był błąd, może le-, więcej, lepiej tak by było, że więcej naczaskał. No ja chciałem ogólnie zobaczyć, jak to wygląda. Jeżeli chodzi o obronę, to tutaj widzicie, tutaj to straciłem, no niby jeden sztandar pokazuje, że straciłem, a nie, nie, nie dwa. No, różnie to bywa. No tutaj akurat Jowić widzę, że był dość tyrany mm, u nas. Ja miałem tylko dwa ataki na miasto, tu niektórzy mieli po jeden, no to więc i tak, tak fajne. Po prostu te moje, moje ataki były po prostu mniej, mniej warte, bo uderzałem w troszkę chyba mocniejszych graczy. No i tutaj sobie popatrzymy, niektórzy, niektórych jak u tych, jak Dizzy. No nie wiem, Dizzy na swoim poziomie akurat walnął jakiś mocniejszych graczy. Dizzy ile miał to punktów? czterdzieści punktów, widzicie? Jeden z lepszych takich, jeżeli chodzi o gear graczy, nie? Jak tu wyszło Momosowi? Też widzę, że nie, nie atakował jakiś tam bardzo, jeden tylko, jed, jeden jakiś tam zamek słabszy. Tant też widzę, że to takie walki były na poziomie, więc jest troszeczkę dziwne. Dziwnie to wszystko wygląda ten kanion, nie będę ukrywał, że nie, bo też jego trzeba się troszeczkę nauczyć. Eee, przypuszczam, że na wyższych levelach to będzie dużo, dużo trudniej e, to wszystko ogarnąć. Eee, no ale widzę, że tu Doc troszeczkę dostał po, po tyłku, więc no, zostały mu trzy sztandary, więc nie miał, miał, miał troszeczkę ciepło. Jak u niego to wyglądało? Zaraz zobaczymy.
No, trochę mu pozajmowali, no, dostawał takiego, mo-, mocno obrywał. Nie będę ukrywał, że nie. Patrz, majster na tym samouczy. No, to, co mogę powiedzieć? No, event jak event. Eee, jest, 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 nie jest jakiś super eventem, nie będę mówił, że to jest najlepszy event, jaki grałem. Podstawowy event, gdzie mogliśmy powalczyć, gdzie mogliśmy przejrzeć też, jakimi oni tam grają formacjami. Jak zobaczymy sobie na przykład tutaj przeciwników pod, na samym przodzie, są jedni chyba z najlepszych, jeżeli chodzi o gear. No to tutaj Black Milk akurat wychodził średnio, chyba że to jakaś R cztery. No tutaj widzicie, że niektórych trochę zje-, zjadli nasi, ale nie wszystkich. Też jest to królestwo, gdzie my grali, to było chyba trzy jeden, trzy jeden sześć siedem, więc troszeczkę jakby tak młodsze od naszego. No ale tam swoje punkty też ponabijali, jak widzicie, nie? Troszeczkę tam zrobili swoje. Nie można im ujmować, dobrze im to poszło. Starali się na pewno. Eee, więc o, tutaj ten akurat został ładnie ściśnięty do wszystkich sztandarów. No to. Ale niestety od razu mówię, że nie jest tak, jak mówili, że mamy e, trzy, e, dwa, dwa dni są walki, na przykład mamy pierwszego dnia mamy trzy i potem po resecie mamy kolejne trzy walki. Nie, są trzy walki na całe, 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 całe jakby tak przygodę tutaj z e, Enemy e, sojuszem, więc, znaczy z Enemy Królestwem, przepraszam, więc tutaj tych, tych nie ma tego resetu, że walczymy, możemy więcej powalczyć. No to mówię, no wojna w kanionie wyglądała nieźle. Eee, czekam na więcej takich walk, może po prostu więcej będzie w przyszłości, jakiś najlepsze K D i to naprawdę będzie wychodzić yy, coraz częściej. Yy, przy okazji, jak jesteśmy na wojnie w kanionie, yy, opowiem wam też troszkę o pragnieniu serca, czyli to, co wychodzi praktycznie co K V K. To jest praktycznie przy otwarciu yy, dzień albo nawet w dniu, w dniu otwarcia przełęczy czwórki, gdzie wchodzimy do strefy piątej. Kto oglądał streama yy, lub też może sobie jeszcze go obejrzeć, ten wie, yy, o co mniej więcej już chodzi, lub też może sobie sprawdzić, o co chodzi. Pragnienie serca dla mnie jeden z fajniejszych eventów, jeżeli chcemy jakiś tam troszeczkę dowódców podboostować. Jeżeli mamy oczywiście fajnego dropa, ja na przykład tak sobie Konstantyna podboostowałem, ale jeżeli na przykład nie mamy jakiegoś odblokowanego dowódcę, a chcemy na przykład troszeczkę więcej złotych główek, no to ja tutaj poszedłem w Flawiusza i Henry'ego, bo nie miałem go odblokowanego, oni są z M G, więc poszedłem w nich, żeby sobie troszkę rozbudować, czy żeby zdobyć chociaż tych dziesięć główek i kupić dwa pakiety, które były, są naprawdę opłacalne ze względu na dowódców. Pojawił się Scypio Prime, Z nowości tutaj też to, co pojawiło się, jakby tak powiedzieć, w skrzyni suwerena, też pojawiło się tutaj, czyli tak jak mamy Newskiego, on się pojawił z tego co pamiętam w skrzynce, teraz też po, po, pojawił się tutaj, żebym się nie, żebym się nie zmylił, Bertrand, tak, Bertrand to się pojawił. Aleksa co dodamy. No właśnie, właśnie doszedł Flawiusz, doszedł Scypio, <clears throat> doszła też Budika, nie, też do Honda doszedł, też doszedł pan tego Sulejman, jego się tak nie używa. Więc podchodzili tacy, tacy dowódcy, którzy naprawdę moim zdaniem dali mi dodatkowe możliwości rozwinięcia, jakby tak powiedzieć, mojej postaci. Aleksandra wybrałem tylko dlatego, że, poma- że go mam bliżej końca, a nie powiem, że tę piechotę na przykład Liucze z Aleksandrem bym zagrał, bo Scypio troszeczkę będzie się zbierać, prawda? No ale jeżeli macie, macie, macie te klucze suwerena, nie otwierajcie ich w gospodzie. Trzymajcie na to, jak będziecie. To jest naprawdę fajny event i dużo też można te, tam polecieć speed-upów, dużo jeżeli surowców, przede wszystkim też rzeźby, ale najważniejsze, yy, znaczy rzeźby, yy, gwiazdy, też jeżeli chodzi o rzeźby dowódców, to jak i też cały dowódca, więc uważam, że to się najbardziej opłaca. Nawet tutaj mamy jedną taką jeszcze super kluczyk nam został z dzisiaj, to otworzymy, zobaczymy. No i mamy jedną główkę Aleksandra, więc tak jak widzicie, moim zdaniem to się opłaca. E, więc stwierdziłem, że tutaj połączymy to razem z e, wojną w kanionie, że coś wam mogę popowiadać. Oczywiście po każdym otwarciu też możecie sobie zmienić na przykład e, jakąkolwiek możliwość tutaj do tych dowódców, więc jeżeli ktoś ma, ktoś chce i na przykład kogoś zrobił już na fulla, no to może w każdej chwili zmienić i pójść. Klucze suwerena, no wiadomo, że można kupić w sklepie V I P. Ja odradzam, no ale czterdzieści, sami sobie możecie obliczyć, ile sześćset rubinów idzie na czterdzieści kluczy. <clears throat> Niektórzy na to rubiny trzymają i w to walą i, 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 i nie będę mówił, że to jest super pomysł, bo ja uważam, że to jest tragiczny pomysł, ale, ale prawda jest taka, że, że korzystają. Oczywiście też możemy kupić w sklepie za, za cash, tak ma do zdobycia po zakupie legendarnego, legendarni wojownicy. Więc tak, tutaj mamy też legendarni wojownicy. Też możemy... Gdzie oni są? Gdzieś tutaj było to, z, z, mogę się mylić, ale wiem, że chyba było. O, tutaj mamy. Więc też macie, im więcej płacimy, tym więcej tych kluczy, więc ja uważam, że to jest takie, no mech, ja bym w to nie szedł po prostu.
<clears throat> nie inwestowałby jakby tak pieniędzy akurat w tą wersję, jeżeli chodzi o Pragnienie Serca. No i co? Szykujemy się do zgromadzenia sojuszu. Jutro mamy dobieranie za w niedzielę dokładnie, tak? Dobieranie, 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 czekaj, szesnasty, tak, szesnasty, bo to już dzisiaj, czy dzisiaj mamy dobieranie, bo już jest szesnasty, jest po dwudziestej czwartej, a w niedzielę mamy już zmagania, więc liczę na to, że się pojawi jakieś M G T. Teraz jakoś pewnie będzie końcem miesiąca, liczę na to, mam rubinów trochę odłożonych i chciałbym troszeczkę tutaj tych zadań zrobić, tym bardziej, że mamy tysiąc osiemset limit, więc no trochę, trochę tego będzie, nie? Jedwabny szal nie będę wam nagrywał, bo już on jest nagrany, yy, gramy go w sobotę, z tego co pamiętam. No i to co, to co yy, lubimy najbardziej, Liga Ozyrysa, czyli za czterdzieści parę minut będzie wiedzieć, z kim gramy, ale to już będziecie mieli oddzielny, jakby tak powiedzieć, filmik, który wam z tego nagram i troszeczkę opowiem. No tak, tak to wygląda życie wojny w kanionie, tak to wygląda życie Pragnienie Serca, więc yy, zapraszam, oglądajcie streama, subskrybujcie, bo widzę, że dużo was subskrybuje, dużo was ogląda moje streamy, ale nie subskrybuje. Proszę, jeżeli was interesuje to, a naprawdę chcecie pomóc mi rozwijać dalej kanał, zostawcie suba, to na pewno pomoże yy, i też mnie, że tak powiem, napędzi do kolejnego działania. A więc trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, hej!